Sieczką świry. W dzisiejszym odcinku vloga zaciekawiony byczek. Zobaczmy go. Tutaj zaciekawiony na nas patrzy, merda. Merda ogonkiem, co on od nas chce? No wiadomo, nic się nie dzieje, posłucha, to zawsze ktoś przyjedzie na treningu. Jakieś zamieszanie. Dobra, zobaczmy tak zwaną przepiękną Toskanię, czyli urokliwa środek wsi w Toruniu, czyli w dzielnicy Kaszczorek. <clears throat> Tak to wygląda wszystko. Te fajne drzewo. Jeszcze dzisiaj pykniemy na jara, także dzisiaj grubo. Mimo że orka jakaś tam była. No, trzysta sześćdziesiąt stopni widok. Urokliwa Toskania. Tak to wygląda. A byczek cały czas tutaj ma jakiś tam łańcuch, coś tam ma założone. Cały czas agresywny, agresywny. Dobra. Jak tu mówi Cezar Milian, trzeba ze spokojem podejść. Wtedy zwierzak wyczuwa i też jest spokojny. Pozdrawiam i do usłyszenia.